Proszę bardzo, Stylization. Tutaj mój dresik z... W sensie to nie jest ogólnie spodnie z Zary, a bluza z Pull&Beara, proszę bardzo. Tutaj torbusia, kurteczka i moje buciki.
Dobra, słuchajcie, lecę tylko odwieźć wózek i lecimy do Action.
Nienawidzę takiej pogody, naprawdę nienawidzę.
Siema, wykąpałam się, umyłam sobie twarz tą emulsją właśnie, tą z CeraVe, którą używam. Już mi się w ogóle kończy, więc będę musiała za niedługo zamawiać. Co mi się tak w ogóle jakby nie podoba, ale jakby to jest fajny produkt, więc kupię go po prostu. No jak się kończy rzecz taka po prostu dla mnie ważna, no to co mam zrobić? No kupuję ją. <laughs> Bo potrzebuję tej emulsji, bo ja ją używam właśnie rano i wieczorem, więc no potrzebuję jej, wiecie o co chodzi. A już jej mało zostało, więc będę musiała sobie za niedługo zamówić. Zobaczę gdzie, czy zamówię na Notino, czy gdzieś indziej, no po prostu zobaczę, gdzie ją zamówię, więc kontynuujemy dalsze tutaj. Dobra, najpierw Ziaja, okej. Najpierw Ziaja. Dobra. Najpierw Ziai. Sobie nakładam tutaj na twarz ten tonik. Ale fajnie bardzo, serio. Ten tonik z Ziai jest bardzo fajny według mnie. I no. <laughs> I nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Po prostu to jest produkt, który używam już troszkę czasu w sumie. Bo ja już go używam w starym pokoju, tym moim takim, wiecie, starym pokoju. Nie tym moim dużym, <laughs> tylko tym mniejszym właśnie. Więc używałam go właśnie w tym starym moim mniejszym pokoju. Więc no, dobra, teraz w ogóle zaskoczę Was no, tym pojemniczkiem, ale że to nie jest jakby, tylko to jest jako w formie takiego kremu. Dziwne mega według mnie. Bo ja byłam przyzwyczajona do takiej konsystencji, no wiecie o co chodzi, nie kremowej, tylko właśnie takiej jak tonik, że wiecie, takiej lejącej się właśnie, a to jest w formie takiego kremu. Więc pierwszy raz mam taki serum, bo wcześniej miałam z Ordinary serum do twarzy, tylko że on nie miał takiej konsystencji, takiej kremowej, tylko miał właśnie taką, wiecie, że taką, no wiecie, wodnistą, no taką lejącą się po prostu. No, więc, no. Ale myślę, że to serum może być fajne.
Nie kosztowało dużo, ale myślę, że jakby, że jest spoko. Ten tonik też jest bardzo tani, a jest bardzo fajny, więc wiecie, tanie rzeczy nie zawsze są gorsze. Zależy oczywiście jaka rzecz i w ogóle jaka sytuacja, ale ja po prostu uważam, że właśnie jak chodzi o ziele i kosmetyki w ogóle, to myślę, że no są tanie i w ogóle, ale myślę, że jakby są dobre, że w sensie zależy jaki produkt. No ja wypowiadam się teraz za serum i za serum się wypowiadam i za tonik. Ale tak samo kiedyś kupiłam mojej siostrze, nie Julce, tylko drugiej siostrze, kupiłam krem do rąk. No i bardzo fajny ogólnie. Więc no. Mówiła, że bardzo fajny, jakoś nie mówiła, że bardzo zły i tak dalej. <laughs> Pokrewka poleciała. Więc jakby nie narzekała na niego w ogóle. Więc myślę, że było z nim wszystko gites majonez. O Jezu, ale ja wydałam troszkę tego. O dobra, to się wyklepie chyba, co nie? Widzowie, wyklepie się to chyba. Chyba się wyklepie. To mi jeszcze wystarczy na długo. <laughs> Serio, naprawdę, tego dużo jeszcze jest. Więc ja się z tego bardzo cieszę. Bardzo się cieszę, bo była jeszcze mniejsza wersja tego. Ja mam aktualnie wersję 340 gramów, więc tego kremu. Więc to jest chyba ta największa, nie wiem, nie sprawdzałam kiedyś, ale to jest chyba ta największa. Więc ja sobie wtedy kupiłam największą, żebym miała po prostu właśnie na długo, no i widzicie? No. Raz zapłaciłam <laughs> i do teraz mam ten krem, więc bardzo fajnie. Więc tak to właśnie, ja tak samo wtedy jak zamawiałam ten krem z CeraVe, ten właśnie co wam przed chwilą pokazywałam, to ja wtedy też zamawiałam tą emulsję i zamawiałam migiełkę z Sol de Janeiro, tą największą i właśnie no i mi się już ostatnio skończyła ta migiełka, no bo wiecie, no nie tylko ja ją używam, tylko też Julka czasem, nawet często, więc nie dziwne, że się skończyła, więc będę musiała za niedługo swoją zamówić, bo ona tak pięknie pachnie, naprawdę. Ludzie, którzy mają migiełki albo migiełkę właśnie tą, co ją miałam, taką żółtą, taką dużą, z Sol de Janeiro wiedzą, jak ona pięknie pachnie, prawda? No, mam nadzieję, że ktoś tu jest, kto ma tak samo kosmetyki z Sol de Janeiro, również migiełkę, bo wtedy wiecie o co chodzi.
No po prostu piękny ma zapach, bardzo fajny, więc no, ja sobie też planuję kupić żel pod prysznic z Sol de Janeiro, ale to zobaczę po prostu kiedy, bo na razie to czekam po prostu, bo muszę zamówić właśnie tą CeraVe emulsję, ale do tego muszę jeszcze zamówić mgiełkę z Sol de Janeiro i po prostu czekam na taki, nie wiem jak to nazwać, odpowiedni moment po prostu na to zamówienie, więc no bo wiecie, po prostu chcę zamówić, po prostu nie zamówić, wiecie, dwie paczki, tylko chcę zamówić jedną paczkę, więc czekam, tylko zobaczyć, czy mi się coś jeszcze kończy, czy chcę coś jeszcze, więc patrzę ogólnie na, właśnie patrzę jeszcze, czy sobie czegoś jeszcze nie zamówić, czy jakiegoś, nie wiem, kremu do rąk i tak dalej, czy coś właśnie do mycia twarzy, więc po prostu, ale na pewno muszę sobie zamówić mgiełkę z Sol de Janeiro oraz emulsję do mycia twarzy. To są dwie najważniejsze rzeczy, które ja muszę zamówić. Muszę dosłownie zamówić, więc za niedługo zamówię. No. Tylko się jeszcze zastanawiam, czy coś jeszcze sobie do tego nie dorzucić. Typu jakąś właśnie kulę do kąpieli. Chyba teraz użyłam moją ostatnią kulę do kąpieli, więc sobie muszę albo zamówić, albo pójść sobie do Rossmanna na przykład stacjonarnie i kupić sobie kulę do kąpieli, bo teraz sobie wykorzystałam właśnie ostatnią chyba. Taką największą miałam kulę, <laughs> więc sobie ją wykorzystałam, więc będę musiała albo zamówić, albo iść do sklepu i kupić. No.
Hej, chciałam wam na szybko nagrać ogólnie z dzisiejszych zakupów, co dzisiaj kupiłam sobie. A więc na pierwszy ogień idzie aktywne serum. Mordo, co ty robisz? Aktywne serum, pielęgnacja. Kupiłam sobie serum, bo ogólnie mi już dawno w sumie się skończyło z Ordinary. Planowałam sobie zamówić, ale jakoś tak nie było czasu, żeby zamówić. Więc sobie w końcu dzisiaj kupiłam nie z Ordinary, ale z Ziai. Śmieszne ma opakowanie, naprawdę się tego nie spodziewałam. Cena tego produktu to 11 zł. Pani mi właśnie doradziła ten, właśnie tą Ziaję i jeszcze tam z Garniera, ale uznałam, że sobie wezmę z Ziai. Właśnie. Ja już kiedyś kupowałam coś z Ziai. Mam z Ziai tonik oraz miałam kiedyś taki krem na dzień albo na noc z Ziai, więc jakby spoko są te produkty, a nie kosztują jakoś mega dużo. Na promocji, na wyprzedaży kupiłam sobie taki krem za 7 zł. Lekki krem nawilżający SPF 30 pod makijaż. Tak, i to jest w ogóle na dzień, więc jakby jak kupiliście sobie albo kupujecie, planujecie sobie kupić go, kupujcie póki jest, bo serio 7 zł, a on 50 ml. Taki duży krem, naprawdę się przyda Wam, dziewczyny. Lekki krem nawilżający pod makijaż, idealnie. Właśnie ja nie mam właśnie takiego kremu Pod makijaż, więc akurat sobie kupiłam. Nie ukrywam, że jakby ja mało się maluję, ale jak już się pomaluję, no to chcę, żeby moja skóra wyglądała bardzo ładnie i nawilżająco, więc Wam polecam bardzo. I ja te produkty kupiłam w DM, więc bardzo Wam polecam. To właśnie na wyprzedaży kosztowało 7 zł, więc bardzo fajna cena. Kupiłam sobie czekoladę, no i jakieś tam słodycze, kupiłam sobie chipsy i tak dalej. Zupki chińskie <laughs> sobie kupiłam, moje ulubione. W Action sobie jeszcze kupiłam, słuchajcie, taki notesik, taki proszę bardzo, tutaj mamy. Normalny w linie ogólnie on jest, więc spoko, tak się prezentuje. Najzwyklejszy, no sobie taki kupiłam po prostu notesik. Cena tego produktu to 8 zł i ileś tam groszy, więc spoko, naprawdę bardzo spoko. Polecam Wam Action, jak jeszcze nigdy nie byliście, bo tam fajne produkty mają za tanio, podobnie jak w Pepco. Kolejną rzeczą to jest taki jakby, nie wiem, jak wam to powiedzieć, taki jakby do sketchbookingu. Tu jest właśnie naklejki i tak dalej, gift paper i tak dalej. I no tak to się ogólnie prezentuje. Nie ma tylko takich... O, są tu również jakieś tam naklejki i tak dalej, papiery jakieś takie, więc spoko, powiem wam szczerze, spoko. Więc sobie kupiłam, to kosztowało 6 zł, 6 zł, no i ileś tam groszy. Więc za taki wielki notes naprawdę opłaca się, uwierzcie mi, bo ja sama byłam w szoku. Niestety uszkodzony kupiłam, bo nie było praktycznie nieuszkodzonego, były wszystkie uszkodzone, naprawdę poderwane, no naprawdę ludzie to tacy, to tak trochę niemiło, wiecie, o co chodzi, że tak wszystkie były poderwane, no szkoda. Więc jak macie po prostu blisko do któregoś Action, to może będzie właśnie taki notesik bardzo fajny. Właśnie do tych ludzi, co lubią sobie w scrapbookingu robić, to będzie to idealny prezent, albo po prostu żebyście sobie kupili. Więc to tyle w takim małym haulu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmiku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, będę wdzięczna. Widzimy się w następnych filmach. Pa!
Ej, słuchajcie, bardzo Was przepraszam, jeszcze nie ma końca tego filmiku. Jednak się okazało, zapomniałam o organizerze. Kupiłam sobie jeszcze organizer na kosmetyki do toaletki, taki drewniany. Proszę bardzo, to dam. To dam. Bardzo ładny, bardzo fajny. No, jest gites. Jest majonez.